Nie będę marnował twojego czasu. Oto dziewięć rad, które chciałbym powiedzieć sobie z przeszłości i które ty możesz wykorzystać, jeżeli masz od trzynastu do osiemnastu lat. Jeżeli obejrzysz to do końca i zaimplementujesz wszystkie te rady, to naprawdę ten filmik zmieni twoje życie. Numer jeden. Bądź bardziej interesujący. W tym wieku bardzo ważne jest, żeby być interesującym, bo właśnie ci ludzie mają najwięcej przyjaciół. Naucz się nowej umiejętności, zrób to, zrób tamto. Traktuj wszystkie doświadczenia jako takie osiągnięcia. Jak jesteś na przykład montażystą, to musisz mieć portfolio swoich prac i tak samo jest z życiem. Traktuj wszystko, co robisz ciekawego, jako wpis do portfolio, które będzie zachęcać ludzi do poznania ciebie i przyjaźni z tobą. Próbuj robić takie rzeczy, które będą ciężkie do odtworzenia przez innych, bo to jest właśnie ciekawe. Możesz nauczyć się jeździć na desce, albo zacząć jakiś side hustle, albo przeczytać x książek. Rób rzeczy, które ciekawie będziesz mógł opowiadać ludziom. Numer dwa. Przestań przejmować się tym, co myślą inni. W liceum każdy ma swoje życie i nim się właśnie przejmuje. I wiem, że wiele ludzi tak mówi i możesz pomyśleć, że to nieprawda, bo ja też w twoim wieku tak myślałem. Ale naprawdę, nikogo nie obchodzi to, co robisz, dopóki nie odniesiesz jakiegoś sukcesu. Więc nie ma na tobie żadnej presji. Załóż ten kanał na YouTubie, o którym marzyłeś. Wypuść tą piosenkę, którą nagrałeś, wstaw tą rolkę na Instagrama, nad którą się tak starałeś. Pamiętaj, nie masz na sobie żadnej presji, więc rób co tylko chcesz. Numer trzy. Naucz się spędzać czas sam ze sobą. W tym wieku jest bardzo dużo wzlotów i upadków. Sam miałem takie lata, że miałem od groma znajomych, a były też takie, gdzie ciągle byłem sam. I wiem, że może ci się wydawać, że to złe, ale zaufaj mi, że jest to całkowicie normalne. W tym wieku będzie wiele momentów, kiedy będziesz sam, ale jak mówi znane powiedzonko, nudzą się nudni ludzie. Więc nie bądź nudny i znajdź takie rzeczy, które sprawiają ci przyjemność, kiedy jesteś sam. Teraz taka przerwa, wpadajcie na Instagrama, bo planuję fajne rzeczy tam podziałać. Głównie tak po prostu z mojego codziennego życia, bo pewnie jesteście ciekawi, jak to wszystko wygląda. cztery. Nie porównuj się z innymi. Social media sprawiły, że porównywanie się z innymi jest czymś normalnym, ale nie jest. Jeżeli ktoś dostał lepszą ocenę od ciebie, albo po prostu jest w czymś lepszy, to nie znaczy, że ty jesteś gorszy. Ty idź swoim tempem, a inni swoim tempem, a inni niech idą swoim. Sam wiesz, jakie jest dla ciebie najlepsze tempo. Numer pięć. Traktuj szkołę jak zabawę. No, może niekoniecznie jak zabawę, ale nie bierz tego tak na serio. Oczywiście, ucz się i zdobywaj dobre oceny, ale skup się równie mocno na znajdywaniu przyjaźni i po prostu miłym spędzeniu czasu w tym miejscu. Po prostu baw się tą szkołą. Numer sześć. Ćwicz fizycznie. Trening w tym wieku jest bardzo ważny, żeby lepiej spać, lepiej wyglądać, być silniejszym i po prostu lepiej się czuć we własnym ciele. W tym wieku polecam po prostu codziennie cardio i siłownię od trzech do pięciu razy w tygodniu. Numer siedem. Inwestuj w dobre relacje i pozbądź się złych. Przyjaźnij się z osobami, które są po prostu miłe. Naprawdę tylko tyle wystarczy.
Pierdol tych wszystkich fuckboyów i pępków świata. Znajdź sobie dwóch, trzech, może czterech miłych znajomych i inwestuj w te relacje, ile tylko możesz. W tym wieku ciężko ze stabilną psychiką, więc naprawdę, jeżeli ktoś ci nie pasuje, od razu wyrzuć go ze swojego życia. Te lata świetności są za krótkie, żeby zmarnować je na takich łebków. Numer osiem. Baw się. Naucz się rozdzielać przyjemności z obowiązkami. Jeżeli zrobiłeś już dzisiaj wszystko, co miałeś zrobić, to co ci szkodzi pójść z ziomeczkami pooglądać mecz i napić się albo coli, albo piwka, zależy, ile masz lat. Baw się, ale nie przesadzaj i pamiętaj o swoich obowiązkach. I ostatni, numer dziewięć. Ciesz się tą wyprawą. To twoje lata świetności, więc miej wielkie plany i aspiracje, ale nie zapomnij też o przyjemnościach. Masz jeszcze naprawdę dużo czasu. Social media dały nam takie poczucie, że musisz mieć miliony do dwudziestego roku życia, ale to nieprawda. Pamiętaj, że masz jeszcze dużo czasu na wszystko. Ciesz się po prostu tym. Ja nazywam się Marcel. Pomagam ludziom w osiąganiu najlepszych wersji ich samych. Jeśli cię to interesuje, zostaw suba i wbijaj na Insta. Do następnego.